Nie sądziłam, że ten dzień na zawsze podzieli moje życie na przed i po. Był wczesny poranek, kiedy lekarz zadzwonił do mnie ze szpitala. Głos w słuchawce był suchy, wyćwiczony, pozbawiony emocji, jakby przekazywał zwykłą informację administracyjną, a nie wiadomość, która złamała mi serce. Przykro mi, pani mąż zmarł dziś rano. Na kilka sekund czas przestał istnieć. Zamarłam w bezruchu, a potem nagle poczułam, jakby wszystko wokół mnie się rozpadło. Kolana się pode mną ugięły, a oddech ugrzązł w gardle. Czułam się osamotniona jak nigdy wcześniej. Pierwszym odruchem było sięgnąć po telefon i zadzwonić do rodziców. Oni zawsze byli moją opoką, tak mi się przynajmniej wydawało. Drżącymi palcami wybrałam numer mamy. Usłyszałam znajomy sygnał, potem kliknięcie, odebrała niemal natychmiast. Mamo, wyszeptałam przez łzy, Janek. Janek nie żyje. Po drugiej stronie zapadła chwila ciszy. Pomyślałam, że może szuka słów, że zaraz powie coś kojącego. Ale zamiast tego usłyszałam śmiech, hałas rozmów, muzykę. Kochanie, nie teraz, powiedziała rozbawionym tonem. Jesteśmy właśnie na przyjęciu urodzinowym twojej siostry. Zamilkłam, nie wierząc w to, co słyszę. Ale, mamo, mój mąż, zaczęłam ponownie, szukając jakiegoś śladu empatii w jej głosie. Wiem, wiem, potem porozmawiamy, dobrze? Teraz nie mogę, wszyscy na mnie patrzą. I rozłączyła się. Zostałam sama. Stałam na środku salonu naszego domu, który jeszcze kilka godzin wcześniej tętnił życiem, śmiechem mojego męża, jego krokami, ciepłem jego obecności, a teraz był tylko pustką. Wpatrywałam się w czarny ekran telefonu, jakby nie wierząc, że to się właśnie wydarzyło. Czułam się, jakbym była obcą osobą w swoim własnym życiu, jakby ta scena rozgrywała się gdzieś indziej, a ja tylko ją obserwowałam. Próbowałam ponownie zadzwonić, najpierw do mamy, potem do ojca, ale żadne z nich nie odbierało. Domyśliłam się, że świetnie się bawią na przyjęciu mojej młodszej siostry, która zawsze była tą najważniejszą, ukochaną. Ona zawsze dostawała ich uwagę, ich czas, ich dumę, ja byłam tylko tą starszą, która sama powinna sobie radzić. Przez całe życie udawałam, że to mnie nie boli. Ale tamtego dnia poczułam się zdradzona jak nigdy wcześniej. Tego dnia zrozumiałam, że dla nich nie jestem córką, którą trzeba przytulić, której trzeba pomóc i której należy wysłuchać. Dla nich byłam tylko kobietą, która poradzi sobie sama. Po kilku godzinach samotnej żałoby, w której krążyłam po pustym domu jak cień, zaczęłam zbierać rzeczy mojego męża, jego zegarek na komodzie, książki na nocnym stoliku, kubek w kuchni. Każdy przedmiot wbijał się w moje serce jak kolec. Nie wiedziałam jeszcze, że najgorsze dopiero nadejdzie.
Bo kilka dni później moi rodzice niespodziewanie stanęli w drzwiach mojego domu. Ale nie przyszli, by mnie pocieszyć. Minęły 3 dni od śmierci mojego męża. 3 dni, podczas których nie otrzymałam od rodziców ani jednego telefonu, ani jednej wiadomości, choć wiedzieli o tragedii, która mnie spotkała. 3 dni, podczas których zmagałam się ze swoją żałobą w samotności, w milczeniu rozdzierającym duszę. Pogoda była ponura, niebo szare i niskie, jakby samo przygniatało mnie swoim ciężarem. Siedziałam w salonie, wpatrując się w zdjęcie Janka postawione na kominku, gdy nagle usłyszałam dzwonek do drzwi. Zerwałam się na równe nogi, zaskoczona, bo nikogo się nie spodziewałam. Powoli podeszłam do drzwi i otworzyłam je. Tam stali moi rodzice. Mama jak zwykle ubrana elegancko, z perfekcyjnie ułożonymi włosami, ojciec, wyprostowany, pewny siebie, jakby przyjechali na popołudniową herbatę, a nie do domu córki pogrążonej w żałobie. Kochanie, zaczęła mama, rozkładając ramiona, jakby oczekiwała, że natychmiast rzucę się jej w objęcia. Tak nam przykro. Nie ruszyłam się z miejsca. Wpuściłam ich do środka bardziej z grzeczności niż potrzeby. Przeszli do salonu i usiedli na kanapie, rozglądając się po pomieszczeniu. Jak się czujesz? Zapytała mama tonem, który miał brzmieć troskliwie, ale w jej oczach nie widziałam ciepła, którego tak bardzo potrzebowałam. Jak myślisz? Odpowiedziałam cicho, nie kryjąc żalu w głosie. Zapadła niecisza. Ojciec chrząknął i sięgnął po filiżankę herbaty, którą dla nich przygotowałam, z automatu, z grzeczności, której nauczyli mnie od dziecka. Wiesz, życie toczy się dalej, odezwał się w końcu. Musicie być silni. Wy, pomyślałam. A przecież została tylko ja. Przez kilka minut rozmowa krążyła wokół banałów, że wszystko się ułoży, że czas leczy rany, że powinnam pomyśleć o sobie. Słuchałam tych słów z coraz większym dystansem, czując, że coś jest nie tak. I wtedy zaczęli. A co z domem? Zapytała mama, zerkając na przestronny salon. Duży, sama nie dasz rady, prawda? Spojrzałam na nią zaskoczona. Dam sobie radę, odparłam krótko. Ojciec pokiwał głową, jakby nie do końca wierzył w moje słowa. A samochody? Dopytał. Janek miał kilka, chyba nie potrzebujesz tylu, prawda? Zrobiło mi się zimno. Nie zapytali, czy potrzebuję wsparcia, nie zapytali, jak radzą sobie dzieci, tylko o dom, samochody. Zaczęłam podejrzewać najgorsze. A firma? Podjęła znów mama, z udawaną nonszalancją. Co teraz z nią będzie? Kto to wszystko odziedziczy?
Ich spojrzenia były coraz bardziej natarczywe, coraz mniej zamglone fałszywym współczuciem. Zrozumiałam, nie przyjechali mnie pocieszyć. Przyjechali się dowiedzieć, co mogą zyskać. Poczułam, jak w moim wnętrzu coś się zmienia. Zamiast rozpaczy pojawił się chłodny dystans. Wiedziałam, że muszę działać rozsądnie. Wszystko jest w porządku, powiedziałam spokojnie. Janek zostawił testament, wszystko jest uregulowane. Widząc ich wyraźne rozczarowanie i nagłą zmianę tematu na jeszcze bardziej praktyczne sprawy, podjęłam decyzję. Nie mogę być naiwna. Muszę zabezpieczyć to, co Janek chciał przekazać swojej rodzinie. Nazajutrz zadzwoniłam do dwójki jego dorosłych dzieci z pierwszego małżeństwa, z którymi zawsze miałam dobre relacje, i poprosiłam, by przyjechali. Wiedziałam, że musimy być razem, bo moi rodzice na pewno jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa. Nie mogłam spać tamtej nocy. Leżałam w łóżku, wciąż czując na sobie wzrok moich rodziców, przeszywający i wyrachowany, choć na pozór serdeczny. Każde ich pytanie, każde spojrzenie, wszystko było jak ostrze, którym powoli rozcinali moje serce. Zrozumiałam, że nie przyjechali mnie wspierać, nie przyjechali, by ukoić mój ból. Przyjechali, bo poczuli zapach pieniędzy. Janek był człowiekiem majętnym. Zbudował swój majątek przez lata ciężkiej pracy, firmy, nieruchomości, inwestycje. Wszystko to zabezpieczył z myślą o przyszłości naszej rodziny. Nie mogli tego zrozumieć, moi rodzice, którzy całe życie patrzyli na mnie przez pryzmat swoich oczekiwań, a nie moich potrzeb. Tamtej nocy podjęłam decyzję. Nie pozwolę, by jego dziedzictwo, to, co budował z takim poświęceniem, stało się przedmiotem czyjejkolwiek chciwości. Nie zamierzałam też pozwolić, by moi rodzice, którzy całe życie traktowali mnie jak kogoś mniej ważnego od mojej siostry, teraz nagle rościli sobie prawo do czegokolwiek. Musiałam działać. O świcie usiadłam przy biurku w gabinecie Janka. Był tam jeszcze jego zapach, jego porządek, dokumenty starannie poukładane w segregatorach, długopis, którym zawsze podpisywał umowy, zdjęcie naszej rodziny na półce. Wzięłam do ręki telefon i wybrałam numer Pawła, najstarszego syna Janka z pierwszego małżeństwa. Odebrał niemal od razu. Cześć, zaczęłam, czując, jak głos więźnie mi w gardle. Potrzebuję, żebyś przyjechał. To ważne. Nie musiałam mówić więcej. Paweł był mężczyzną rozważnym i odpowiedzialnym, zawsze lojalnym wobec ojca i naszej rodziny. Potem zadzwoniłam do Anny, drugiego dziecka Janka, zawsze nieco bardziej zamkniętej w sobie, ale równie przywiązanej do ojca. Odebrała i, słysząc mój głos, powiedziała tylko: Kiedy mamy być? Umówiliśmy się na najbliższy weekend. Ostatnim krokiem było porozmawianie z naszymi wspólnymi dziećmi, z Michałem i Zosią.
Michał miał dopiero 13 lat, Zosia 9, oboje jeszcze nie do końca rozumieli, co się dzieje, ale wiedziałam, że muszę być przy nich silna, że muszą czuć, iż ich mama jest opoką, tak jak ich tata był zawsze dla mnie. Usiadłam z nimi w salonie, wzięłam ich za ręce i powiedziałam spokojnie. Dzieci, niedługo przyjadą Paweł i Ania. Będziemy razem, bo musimy zadbać o wszystko, co wasz tata zostawił. Michał skinął głową ze zrozumieniem, choć jego oczy były pełne smutku. Zosia przytuliła się do mnie mocno, jakby bała się, że i ja zniknę. Wiedziałam, że teraz to ja muszę być dla nich ostoją. Dni mijały szybko. Przygotowywałam dokumenty, przeglądałam testament, rozmawiałam z prawnikiem Janka. Wszystko było dokładnie zapisane, podział majątku, zabezpieczenie dzieci, nawet szczegóły dotyczące opieki nad firmą. Czułam ulgę, wiedząc, że Janek przewidział wszystko, ale jednocześnie bałam się kolejnej wizyty moich rodziców. Wiedziałam, że jeszcze tu wrócą. Nie spodziewałam się jednak, że ich kolejna wizyta nastąpi szybciej, niż sądziłam i że tym razem nie zamierzają już owijać niczego w bawełnę. Nie minęło wiele czasu, zanim znowu się pojawili. Był chłodny, pochmurny poranek, gdy znów usłyszałam znajomy dzwonek do drzwi. Tym razem nie zaskoczył mnie tak bardzo jak poprzednio. Wiedziałam, że przyjdą. Powoli podeszłam do drzwi, wzięłam głęboki oddech i otworzyłam je. Cześć, kochanie, powiedziała mama tonem, który miał zabrzmieć serdecznie, ale dla mnie był już tylko pustym dźwiękiem. Pomyśleliśmy, że cię odwiedzimy, zobaczyć, jak sobie radzisz. Wpuściłam ich do środka, choć tym razem moje serce było twarde jak kamień. Usiedli w salonie, w tym samym miejscu co poprzednio, rozglądając się dookoła z tą samą udawaną troską. Naprawdę powinnaś pomyśleć o sprzedaży tego domu, powiedziała mama niemal od razu, bez żadnego wstępu. Jest za duży, sama nie dasz sobie rady. Spojrzałam na nią uważnie, nie odpowiadając od razu. To nie jest wasza sprawa, powiedziałam w końcu spokojnie, ale stanowczo. Ojciec odchrząknął. Kochanie, my się tylko martwimy. Przecież nie musisz dźwigać tego wszystkiego sama. Wiesz, że możesz na nas liczyć. Na nas liczyć. Jak łatwo przyszło im wypowiedzenie tych słów, choć przez całe moje życie rzadko mogli na mnie liczyć. Chodzi nam tylko o twoje dobro, dodała mama, ale jej spojrzenie zdradzało coś innego. I wtedy przeszli do sedna. A testament? Zapytała z pozorną obojętnością. Janek na pewno wszystko ci zostawił. Prawda? Dodał ojciec, pochylając się do przodu, jakby chciał złapać mnie za rękę, ale natychmiast cofnęłam się nieco. Nie musicie się tym martwić, odpowiedziałam krótko. Wszystko jest uregulowane. Ale oni nie odpuszczali. Rozumiemy, ale może moglibyśmy jakoś pomóc w zarządzaniu tym wszystkim?
Zaczęła mama, siląc się na łagodny uśmiech. Przecież to ogromne pieniądze, dom, samochody, firma. I wtedy powiedziałam to po raz pierwszy. Spokojnie. Spadek już ma właścicieli. Ich twarze zmieniły się natychmiast, z troskliwych na czujne, niemal nieprzyjazne. Jak to? Zapytała mama, marszcząc brwi. Janek zostawił wszystko swoim dzieciom i mnie. Tak jak powinno być, odparłam spokojnie. Czułam, jak ich rozczarowanie i frustracja rosną z każdą sekundą. Ale przecież, zaczął ojciec. My też jesteśmy rodziną. Zacisnęłam dłonie na oparciu fotela. Nigdy nie byliście rodziną, na której mogłam polegać, powiedziałam w końcu, patrząc im prosto w oczy. Zapadła chwila ciszy. I właśnie wtedy usłyszeli kroki. W progu salonu stanęli Paweł, Anna, Michał i Zosia. Moi rodzice odwrócili się powoli. Ich twarze zbladły, jakby ujrzeli duchy. Nie spodziewali się, że cała rodzina Janka jest tu, że jesteśmy zjednoczeni, razem. Paweł i Anna patrzyli na nich chłodno i stanowczo, Michał trzymał mnie za rękę, a Zosia przytulała się do mojego boku. Moi rodzice nie powiedzieli ani słowa, jakby nagle stracili całą pewność siebie. A ja po raz pierwszy od lat poczułam spokój. Ale wiedziałam, że muszę postawić sprawę jasno. Przez chwilę nikt się nie odzywał. Cisza w salonie była niemal namacalna, gęsta i ciężka, jakby wszyscy bali się wykonać najmniejszy ruch. Moi rodzice wciąż siedzieli na kanapie, wbici w poduszki, z oczami utkwionymi w czwórkę stojącą w progu. Paweł zrobił krok do przodu, prosty i pewny siebie, jak zawsze. Jego spojrzenie było chłodne, ale pełne szacunku wobec sytuacji. Chyba wszystko zostało już powiedziane, powiedział spokojnie, patrząc najpierw na moich rodziców, a potem na mnie. Skinęłam głową. Tak, odpowiedziałam. Wstałam powoli, czując, jak w moim sercu rośnie spokój i siła, których nie czułam od lat. Spojrzałam na matkę, która teraz wyglądała na kruchą i zagubioną, jakby zupełnie nie rozumiała, jak mogło się to wszystko tak potoczyć. Mamo? Tato, zaczęłam, dobierając słowa z najwyższą starannością. Dziękuję, że przyszliście, ale nie potrzebuję waszej pomocy. Zauważyłam, jak mama poruszyła się nerwowo na kanapie, jakby chciała coś powiedzieć, ale nie dałam jej tej szansy. Przez całe życie stawialiście mnie na drugim miejscu, za moją siostrą. Teraz przyszliście tutaj, nie żeby mnie pocieszyć, ale żeby zapytać o pieniądze, o dom, o majątek. Spojrzałam im prosto w oczy, bez lęku. Ale to już koniec. Wskazałam na drzwi. Proszę, wyjdźcie.
Mama otworzyła usta, jakby chciała zaprotestować, ale ojciec tylko skinął głową, jakby nagle pojął, że nie ma już żadnej władzy, żadnego wpływu. Powoli wstali i bez słowa ruszyli do wyjścia. Odprowadziłam ich wzrokiem, czując, jak z każdym ich krokiem opuszczającym mój dom spada ze mnie ciężar, który nosiłam przez całe życie. Gdy zamknęłam za nimi drzwi, oparłam się o nie na chwilę i odetchnęłam głęboko. Za mną stali moi bliscy, Paweł, Anna, Michał i Zosia. Podeszłam do nich i objęłam wszystkich naraz, czując, jak ich obecność daje mi siłę i poczucie bezpieczeństwa, jakiego od rodziców nigdy nie otrzymałam. Kilka dni później, w obecności notariusza, formalnie podzieliliśmy majątek zgodnie z wolą Janka. Firma, nieruchomości, oszczędności, wszystko zostało sprawiedliwie przekazane dzieciom i mnie, jego żonie. Nie było w tym ani krzty chciwości, ani sporów, ani niedomówień. To, co Janek zbudował, pozostało w rodzinie, tej prawdziwej, opartej na miłości, lojalności i wzajemnym szacunku. Patrząc na Michała i Zosię, widziałam w ich oczach spokój i poczucie bezpieczeństwa. Spojrzałam też na Pawła i Annę, dumnych i silnych, i poczułam wdzięczność, że mam ich przy sobie. Tamtego dnia zamknęłam nie tylko drzwi mojego domu przed rodzicami, ale także pewien rozdział mojego życia. Zakończyłam toksyczny cykl, który przez lata mnie ranił i odbierał poczucie własnej wartości. Teraz wiedziałam, że jestem wolna. I że nigdy więcej nie pozwolę nikomu kierować moim życiem. Janek odszedł, ale zostawił mi coś cenniejszego niż pieniądze, siłę, by walczyć o siebie i o nasze dzieci. A ja wreszcie z niej skorzystałam.